Dla mamy naszej damy, czyli szukamy samochodu dla teściowej. Wymagania. Do około 35 tysięcy, segment C lub D, automatyczna skrzynia biegów obowiązkowo, bezawaryjne, względnie tanie w utrzymaniu. Mam całkiem poważną propozycję. Ona łamie trochę nasze postanowienia i łamie to, na co się umówiliśmy, a jest to, bracie, mniejsze auto niż zakładaliśmy, bo jest to Renault Captur. To nie jest segment C, to jest tak naprawdę crossover segmentu B. Wielkościowo to nie będzie dużo większe od Renault Clio, nie oszukujmy się, ale nadal to nie jest jakiś bardzo mały samochód. Stereotypowa teściowa może docenić to, że trochę inaczej się do niego wsiada, jest troszkę wyższy, zapewnia jej trochę lepszą widoczność niż na przykład właśnie Clio. Jest, uważam, całkiem ciekawy. Nie jest to jakieś super, super nudne auto. Da się dorwać za około 35 tysięcy spokojnie takiego Captura z silnikiem 1.2 TCE. Naprawdę nieźle wyposażonego. Jest ich dużo. Większość przyjechała z Francji, ale są też te z polskiej dystrybucji.
Wow, ale wnętrze jakie jest takie.
W mega fajnych wersjach wyposażenia. Dużo kolorów, dużo takich fajnych odcieni. Skrzynia EDC, wydaje mi się, że to jest dwusprzęgłówka. Trochę czytałem o opiniach, jest różnie, nie ukrywam, ale tutaj mamy auta, które mają przebiegi w okolicach 100, a nie 200 tysięcy kilometrów w tym budżecie, więc myślę, że dałoby się znaleźć coś, co jeszcze przez kilka lat przy dobrym serwisie powinno zapewnić względny spokój, ale uprzedzam, nie.
Tak, tak. Mhm.